Tu Voice House. Jesteśmy autorami podcastów i wideokastów z różnych dziedzin. Zaobserwuj nas tam, gdzie szukasz dobrych treści. Od YouTube po aplikację Voice House Club. Poleć znajomym. To bardzo pomoże nam rosnąć. Ze studia Voice House seria podcastów Brandbook in Brief. Kampania sezonu w Chinach wyreżyserowana przez Małgorzatę Szumowską. Klientem luksusowa marka Prada. Dzień 520 to chiński odpowiednik walentynek obchodzony 20 maja głównie w mediach społecznościowych. To tylko wzmacnia jednak jego znaczenie dla marek. To doskonała szansa, żeby przyciągnąć segment Gen Z, a warunki storytellingowe są ogromne. Liczba 520 WR Link brzmi w języku mandaryńskim bardzo podobnie do zwrotu W I Ni, oznaczającym kocham cię. Kampania Prady przygotowana na ten czas ma polski akcent. Reżyseria Małgorzaty Szumowskiej, a także zdjęcia Michała Englerta wprowadzają widzów w romantyczny nastrój. Siła miłości pokazana jest subtelnie w reklamie poprzez naturalne krajobrazy, trawiaste zbocza, pola maków, lasy i łąki. W reklamie wystąpili Cleo oraz Zewei, twarze dobrze znane zetkom w Chinach. Napisz w komentarzu pod tym odcinkiem, co myślisz o tym filmie, o tej kampanii. Kraj z największą liczbą regularnych słuchaczy podcastów? To może być zaskoczenie. Rok 2024 przynosi kolejny wzrost zainteresowania podcastami na świecie, co potwierdzają globalne dane YouGov. 40% badanych słucha podcastów co najmniej godzinę tygodniowo, a 10% poświęca na to więcej niż 10 godzin. Jestem w tej grupie. Największą popularnością cieszą się one w południowej Afryce 68% słuchaczy, Arabii Saudyjskiej 59% i w Indonezji 57%. Rozwój rynku podcastów w Polsce połączony z globalnym wzrostem zainteresowania słuchaczy podkreśla jego rosnące znaczenie jako efektywnej platformy komunikacyjnej. A ty lubisz podcasty? Słuchać, tworzyć, produkować? Wszystko na raz? Zapisz się na newsletter Voice House o świecie podcastingu. Link do niego znajdziesz w opisie tego odcinka. W ciągu ostatnich 6 miesięcy użycie AI niemal się podwoiło, wynika z badania LinkedIn i Microsoft. Co więcej, 75% pracowników umysłowych regularnie wykorzystuje te narzędzia w pracy. Około 80% pracowników obawia się, że to branża copywriterska jest najbardziej zagrożona. Tak wynika z kolei z badań dla portalu rocketjobs.pl. W pierwszym kwartale 2024 roku liczba ofert pracy dla osób zawodowo zajmujących się pracą z tekstem, takich jak copywriterzy, specjaliści od SEO czy kontentu, spadła o ponad 1/3 względem zeszłego roku. Młodsi pracownicy częściej eksplorują i wdrażają AI w swoich zawodach, co może prowadzić do zmian w wymaganiach i kwalifikacjach. Jednocześnie kursy na LinkedIn Learning związane z AI notują wzrost zainteresowania o 160% wśród specjalistów nietechnicznych. Raport dostarcza także danych o rosnącej liczbie osób na LinkedIn. Masowo dodawane są do profili umiejętności posługiwania się sztuczną inteligencją. Linki do pełnych raportów znajdziesz w opisie tego odcinka.
Instagram chyba chce wykorzystać kłopoty TikToka. Znów robi rewolucję w algorytmie. Zmiany w systemie sugerowania treści mają zajść szczególnie w Reels. Algorytm od teraz potraktuje lepiej oryginalne materiały, co ma dawać wszystkim twórcom równą szansę na przebicie się. Wielu z nich twierdzi jednak, że straciło już cierpliwość wobec podejścia Instagrama do funkcji rolek, bo ciągle wahają się zasięgi, a spowodowane to jest aktualizacjami. Tym razem Meta chce usuwać z rekomendacji agregatorów, którzy publikują treści nieautorskie albo dokonują ich edycji. Algorytm będzie za to nagradzał twórców oryginalnych treści, zastępując duplikaty filmów ich własnymi oryginalnymi materiałami w proponowanych. Czy Meta chce wykorzystać kłopoty TikToka w USA? Analitycy mediów społecznościowych są o tym przekonani. Czy te zmiany są tym, czego twórcy i użytkownicy naprawdę chcą, pozostaje kwestią dyskusyjną. OpenAI planuje ogłosić konkurenta wyszukiwarki Google. Chodzi o wprowadzenie funkcji wyszukiwania do ChatGPT. To kamień do ogródka Google. Nowa funkcjonalność pozwoliłaby użytkownikom zadawać pytania i otrzymywać odpowiedzi z wykorzystaniem szczegółów z sieci oraz cytatów ze źródeł. Funkcja ta mogłaby także wprowadzić obrazy obok tekstowych odpowiedzi, by użytkownik mógł lepiej zrozumieć temat. Startup Perplexity zdobył popularność właśnie dzięki wyszukiwarce AI, która kładzie duży nacisk na dokładność i cytowanie źródeł. Równocześnie Google intensywnie pracuje nad przekształceniem swojej głównej wyszukiwarki. Kolejna przełomowa wersja ma być zaprezentowana na nadchodzącej konferencji Google I/O. Plotki o planach OpenAI nabrały tempa po tym, jak użytkownicy mediów społecznościowych zauważyli istnienie strony internetowej searchchatgpt.com, która przez krótki czas przekierowana była na oficjalną stronę czata GPT. Choć OpenAI nie potwierdziło oficjalnie tych informacji, wciąż rozwija swoje usługi, żeby sprostać oczekiwaniom użytkowników i wyprzedzić konkurencję. Nowa funkcja wyszukiwania mogłaby znacząco rozszerzyć obecne możliwości czata GPT, który już teraz potrafi automatycznie przeszukiwać internet w odpowiedzi na niektóre zapytania. Jest to jednak funkcjonalność dostępna dla użytkowników, którzy płacą. To był Brandbook in Brief od Voice House i agencji Kuźniar Media. Źródła informacji znajdziesz w opisie odcinka podcastu i na stronie voicehouse.co. Ściągnij aplikację Voice House Club. To pomaga budować nam sieć profesjonalnych podcastów.